Scala. To taka nowa Scala w klasie kompakt, czy nowy kompakt w nowej skali? Bo mieliśmy przed chwilą Rapida, mamy Fabię, Octavię. Jak ten samochód jest pozycjonowany?
Scala, myślę, że to jest jeden z pierwszych samochodów w historii naszej marki, który można bardzo precyzyjnie przypisać do konkretnego segmentu. I tak właśnie jak pan powiedział, C, a więc segment typowo samochodów kompaktowych. Rapid był tak na pograniczu segmentu mniejszego i właśnie kompaktów. Octavia przez ten swój duży bagażnik i
To jest takie C+, tak? A Fabia takie B+.
Dokładnie, natomiast Scala to jest absolutnie auto wpisujące się w kompakt, w którym jestem przekonany, bardzo świetnie sobie poradzi.
No i trochę nowy design, taki design, którego w Skodzie jeszcze nie widzieliśmy. Te ostrzejsze rysy twarzy, te załamania, przełamania i tak dalej. To oznacza, że Skoda teraz idzie właśnie w tym kierunku?
Tak, znaczy ja myślę, że taką nową linię stylistyki nadwozi Superb, aktualny model chyba w Skodzie wyznaczył. Scala absolutnie się w ten trend wpisuje, natomiast tutaj trzeba dodać, że też bardzo gruntownie przestylizowano wnętrze tego samochodu. Także jeżeli w Rapidzie spotykaliśmy się z jakimiś obiekcjami co do stylistyki, nawet chodziło tak bardziej o stylistykę niż jakość materiałów, bo na to nigdy my nie narzekaliśmy, to tutaj na pewno takie wątpliwości znikną bezpowrotnie.
Jakości materiałów, stylistyki. Fajnie, ale oprócz Skali mamy tutaj drugą premierę, która niedawno zagościła na polskim rynku, czyli Kamiqa. To kolejny SUV już w gamie Skody, trzeci?
Tak, trzeci, porównując do Karoqa i Kodiaka najmniejszy. To jest naprawdę gorąca premiera, ponieważ ten samochód miał światową premierę niespełna miesiąc temu w Genewie.
Tak.
Także bardzo cieszymy się, że możemy tutaj też polskim klientom to auto dzisiaj pokazać. Ono będzie wprowadzane do sprzedaży no, przynajmniej pół roku po modelu Scala, także w czwartym kwartale tego roku. I tak jak pan powiedział, jest to uzupełnienie naszej gamy modelowej w segmencie SUV.
Czyli zaczynaliśmy z wysokiego C, Kodiaka, później Karoqa i teraz schodzimy tak naprawdę gdzieś tam w segment Fabii, tylko na szczudłach, można powiedzieć.
Tak, Kodiaq był pierwszy, Karoq.
No ale stylistyka też znowu inna niż innych Skód, nawet tych SUV-ów trochę większych. Ale jeszcze chciałem zapytać o to, czy któryś z tych modeli będzie zelektryfikowany? Czy zobaczymy jakąś hybrydę, czy zobaczymy tutaj wersję, w których współpracuje silnik spalinowy z elektrycznym? Czy Skoda wpisuje się też w ten trend, który widać było w Genewie w tym roku wyraźnie, jak pan był pewnie, i widać go jest również tutaj. Czy Skoda również się wpisuje w ten trend elektryfikacji?
To jest nieuniknione. Tutaj oczywiście korzystamy z, nazwijmy to, dostępnej technologii w grupie Volkswagena. Natomiast co do tego nie ma nikt wątpliwości, że elektromobilność to jest przyszłość w motoryzacji.
My już na przełomie roku będziemy wprowadzać do sprzedaży dwa pierwsze zelektryfikowane samochody. Będzie to praktycznie równolegle Citigo, a więc nasz najmniejszy samochód, miejski samochód z napędem w wersji wyłącznie elektrycznej.
Który będzie w wersji elektrycznej?
Auto, które będzie zapewniało zasięg rzędu 270 km.
Jak na miejski samochód.
Będzie możliwość ładowania ładowarką o mocy 11 kW w czasie poniżej 3 godzin do 80%, także na pewno w takich zastosowaniach poruszania się po mieście, praca, dom, dom, praca w pełni zaspokoi potrzeby naszych klientów. I w tym samym czasie do modelu Superb, który przejdzie jeszcze w tym roku facelifting, a więc takie gruntowne odświeżenie stylistyczne, zostanie zamontowana hybryda typu plug-in, a więc połączenie oczywiście silnika spalinowego TSI z elektrycznym. Natomiast dzięki temu, że jest możliwość ładowania zewnętrznego, to auto będzie posiadało również około 50 km elektrycznego zasięgu.
Czyli rozumiem, że miasto, elektryka, ekologicznie czysto dla naszego zdrowia i zdrowia naszych dzieci, natomiast kiedy będziemy chcieli jechać w dłuższą trasę, będziemy spokojnie mogli używać tego klasycznego spalinowego silnika.
Na weekend czy na wakacje.
Ale rozumiem, że za rok, jak się tutaj spotkamy i może też staniemy przed kamerami, to będzie nam już pan w stanie pokazać dwa elektryczne modele Skody, które wjadą na rynek.
Z pewnością tak. I mam nadzieję, że będę mógł też już pokazać pierwszy samochód w marce Skoda, który już od podstaw, bo to są auta, jak my to nazywamy, zelektryfikowane, tak? Czyli do modeli, które no, miały swój początek w technologii silnika spalinowego, pojawia się jakaś forma napędu elektrycznego.
Zaadaptowano do nich.
Natomiast w czwartym kwartale przyszłego roku będziemy wprowadzać do sprzedaży samochód, którego zapowiedzią jest ostatni nasz model koncepcyjny Skoda Vision iV, którego niestety tutaj dzisiaj nie mamy. Jest to auto gabarytów Kodiaka, aczkolwiek tak jak powiedziałem, zaplanowane od początku w oparciu o tą modułową platformę napędu elektrycznego grupy Volkswagena. Tak więc to umożliwia zupełnie inne podejście do konstruowania samochodu, tak, jego przestrzeni dla pasażerów, gabarytów, dokładnie tak, dokładnie tak.
Baterie w podłodze, równy rozmiar mas.
Także to jest, dokładnie tak, to jest auto, które zadebiutuje w Polsce no mniej więcej za półtora roku. I później, jeżeli mogę jeszcze dopowiedzieć, taka strategia samochodów konstruowanych od podstaw jako samochody elektryczne, właśnie w oparciu o tą modułową platformę, będzie kontynuowana równolegle z wersjami bardziej bazującymi na standardowych naszych liniach produktowych z hybrydami typu plug-in. To jest ten kierunek, w którym zmierzamy.
Pozostaje tylko życzyć sukcesów i żebyśmy się spotkali tutaj za rok w towarzystwie elektrycznych Skód. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.